Narodziny języka to jedno z tych wydarzeń w historii ludzkości, które na zawsze pozostaną w sferze domysłów i spekulacji. Nauka może co najwyżej pokusić się o nakreślenie pewnych scenariuszy pokazujących mechanizmy, jakie mogły doprowadzić do jego powstania, przy czym słowo mogły jest w tym wypadku kluczowe. W 1866 roku Paryskie Stowarzyszenie Językoznawcze zrezygnowało z przyjmowania prac poświęconych badaniom nad pochodzeniem języka. Jak argumentowano, problem ten przyciąga jedynie szaleńców i fantastów. Trzeba przyznać, że tego typu głosy słychać nawet dzisiaj. Na szczęście nie powstrzymują one rosnącej liczby naukowców przed podejmowaniem prób wyjaśnienia genezy i ewolucji ludzkiej mowy. Posłuchajmy zatem, co mają nam na ten temat do powiedzenia. Homo secretus. Inna historia ludzkości. Omawiając kwestię narodzin języka, trudno nie poruszyć tematu ewolucji naszego mózgu. Jest oczywiste, że mózg zapewnił nam szczególną pozycję w świecie zwierząt. Jednak odpowiedź na pytanie, w jaki sposób nam to umożliwił i do czego służył naszym przodkom, wcale już taka oczywista nie jest. Mózg człowieka jest organem pożerającym ogromne ilości energii. Stanowiąc zaledwie 2% masy ciała, zużywa ponad 20% całkowitej energii wykorzystywanej przez nasz organizm. Dziś adaptacyjna przydatność naszego wielkiego mózgu nie budzi wątpliwości. Musimy jednak pamiętać, że używamy go głównie do rozwiązywania abstrakcyjnych problemów. Czy znajomość wyższej matematyki ułatwiłaby naszym praprzodkom przetrwanie? Raczej nie. Mamy tu więc logiczny problem, przed którym stają naukowcy zajmujący się ewolucją mózgu. Nasz mózg, a zatem także i nasza inteligencja, okazują się wyjątkowo przydatne przy rozwiązywaniu problemów, z którymi nasi paleolityczni przodkowie nie mieli do czynienia. Wystarczy przyjrzeć się innym gatunkom zwierząt, by dojść do wniosku, że inteligencja nie była im potrzebna, by odnieść sukces ewolucyjny i przetrwać. Można odnieść wrażenie, że na drodze naszego ewolucyjnego rozwoju wykształcił się u nas niezwykle energochłonny organ o wątpliwej wartości adaptacyjnej, co stoi w sprzeczności z fundamentalnymi założeniami teorii ewolucji. Dlaczego dobór naturalny miałby wspierać rozwój zużywającego ogromne ilości energii organu o niewielkiej przydatności dla przetrwania?
Naukowcy zajmujący się ewolucją naszego mózgu są przekonani, że posiadanie takiego coraz większego, bardziej złożonego i coraz bardziej energochłonnego organu musiało być opłacalne i to już na wczesnych etapach naszego rozwoju. Wysuwają różne hipotezy. Niektórzy przekonują, że inteligencja była niezbędna, by wytwarzać narzędzia. Homo habilis zaczął wytwarzać narzędzia jakieś 2,5 miliona lat temu. Powinniśmy zatem oczekiwać na przestrzeni kolejnych setek tysięcy lat ich stopniowego doskonalenia. Niestety, milion następnych lat to technologiczna stagnacja. Podobnie rzecz miała się z Homo erectus i jego prehistoryczną inżynierią. Nasze mózgi zaczęły się szybko powiększać już blisko 3 miliony lat temu, natomiast wyraźne doskonalenie narzędzi obserwujemy dopiero od 200 tysięcy lat. W takiej sytuacji wysunięto inną koncepcję. Kiedy zeskoczyliśmy z drzew i zaczęliśmy szukać szczęścia na sawannach, staliśmy się dla drapieżników łatwym celem ataków. Byliśmy zbyt słabi, by stawić im czoła i zbyt wolni, by przed nimi umknąć. Przetrwanie w takich warunkach wiązało się z opanowaniem umiejętności rzucania kamieniami, do czego zresztą predysponuje nas nasza budowa anatomiczna. Celny rzut wymaga błyskawicznej koordynacji informacji wzrokowej z mięśniami przy jednoczesnej kalkulacji trajektorii lotu kamienia w stosunku do poruszającego się zwierzęcia. W takiej sytuacji neurony pracują jak oszalałe. Problem w tym, że mózg pozostaje pobudzony jedynie przez chwilę, większość czasu ziewając z nudów. Nikt nie trzyma w domu kosztownego Ferrari, by podjechać nim 2 razy w tygodniu pod Biedronkę. Inna koncepcja zakłada, że presja selekcyjna ukierunkowana na posiadanie coraz większego i bardziej złożonego mózgu związana była z organizacją łowów. Trudno zaprzeczyć, że polowanie wymaga inteligencji. Z drugiej jednak strony mamy przykłady znakomitych myśliwych, jak na przykład wilki, którzy osiągnęli sukces w tej dziedzinie, nie powiększając swojego mózgu. Trzeba jednak przyznać, że natura obdarzyła wilki czy lwy cechami ułatwiającymi dopadnięcie i rozszarpanie ofiary. My, słabi i powolni, musieliśmy kombinować. Dwóch zoologów, Richard Alexander i Nicholas Humphrey, stworzyło w latach 70. hipotezę nazywaną hipotezą inteligencji makiawelicznej lub hipotezą mózgu społecznego, która proponuje spojrzenie na naszych odległych przodków z zupełnie innej perspektywy. Zakłada ona, że życie w dużych grupach społecznych jest dla ludzkiego mózgu większym wyzwaniem niż radzenie sobie z zagrożeniami płynącymi ze strony przyrody.
Obaj doszli do wniosku, że dobór naturalny faworyzował mózgi o większych rozmiarach i bardziej złożonych funkcjach, ponieważ wyższa inteligencja stanowiła adaptację do radzenia sobie ze złożonością życia w coraz liczniejszej grupie. Bycie członkiem licznej społeczności wiąże się z jednej strony z koniecznością ciągłej rywalizacji, z drugiej zaś współpracy pomiędzy członkami grupy. Mówiąc wprost, inteligencja wykorzystywana była nie do doskonalenia narzędzi, lecz do manipulowania innymi, do odczytywania ich intencji i reakcji, a mówiąc jeszcze dosadniej, do oszukiwania innych i odkrywania ich oszustw. Umiejętność manipulacji pozwalała zapewnić sobie odpowiednio wysokie miejsce w hierarchii społecznej, co wiązało się z łatwiejszym zdobyciem partnerki i przekazaniem swych genów kolejnym pokoleniom. Niestety, badania naukowców z New York University z 2017 roku pokazały, że to nie złożoność relacji społecznych, lecz dieta ma decydujący wpływ na wielkość mózgu i zaawansowanie zdolności poznawczych. Okazuje się, że owocożerne gatunki naczelnych mają większe mózgi od gatunków żywiących się wyłącznie liśćmi. Owoce pojawiają się okresowo, często w trudno dostępnych miejscach, a wiele z nich okrytych jest ochronną skórką czy łupiną. Zdobywanie takiego pokarmu wymaga posiadania bardziej złożonych zdolności poznawczych, niezależnie od stopnia skomplikowania relacji społecznych. I tu dochodzimy do tak zwanej hipotezy wodnej małpy. Wśród naukowców dominuje przekonanie, że po zejściu z drzew zaczęliśmy szukać szczęścia na sawannie. Hipoteza wodnej małpy uważana jest za bardzo kontrowersyjną. Zakłada ona, że przedstawiciele rodzaju Homo ewoluowali nie na sawannie, lecz w środowisku wodno-lądowym, prawdopodobnie na terenie wielkich rowów afrykańskich. Ten wschodni, przybrzeżny region Afryki ukształtowały jakieś 20 milionów lat temu gwałtowne ruchy tektoniczne. Uformowały się wówczas głębokie rowy o stromych zboczach, częściowo wypełnione jeziorami. Zgodnie z hipotezą wodnej małpy, brodzenie w płytkiej wodzie, pływanie i nurkowanie doprowadziło do wykształcenia się specyficznie ludzkich cech anatomicznych i fizjologicznych, których nie posiadają ssaki typowo lądowe, natomiast posiada większość ssaków związanych ze środowiskiem wodnym.
Nasi przodkowie żyjący w takim środowisku żywili się nie tylko pokarmem roślinnym, ale także drobnymi zwierzętami lądowymi i rybami. Jak potwierdzają wspomniane wcześniej badania naukowców z New York University, wielkość mózgu ma związek ze zdobywaniem pokarmu. Im bardziej różnorodny pokarm, tym większa objętość tego organu. Podczas gdy mózgi szympansów nadal pozostawały wykorzystywane do zdobywania tylko jednego rodzaju pokarmu, nasi przodkowie zmuszeni byli do wymyślania sposobów pozyskiwania aż trzech rodzajów pożywienia. Siłą rzeczy musieli więc akumulować różnorodną wiedzę o środowisku, w jakim żyli. W efekcie ich mózg zwiększał swoją objętość oraz rozwijały się jego różne funkcje, głównie pamięć. Przyjrzyjmy się kilku naszym cechom, które mogły ukształtować się w środowisku wodno-lądowym. Jako pierwszą wymienia się zazwyczaj utratę futra, które jest mało przydatne podczas pływania. Ten argument nie jest szczególnie przekonywujący, ponieważ znamy wiele ssaków żyjących w środowisku wodno-lądowym, jak choćby popularne bobry, które futra nie utraciły. Jednak już rozmieszczenie komórek tłuszczowych w tkance podskórnej i jej grubość typowe są dla ssaków wodnych. Brodzenie w płytkiej wodzie sprzyjało przyjęciu pionowej postawy i poruszaniu się na dwóch nogach. Organizm człowieka jest lepiej przystosowany do trawienia pokarmów znajdujących się w wodzie niż mięsa zwierząt lądowych. W odróżnieniu od mięsożerców nie posiadamy enzymów neutralizujących działanie cholesterolu. Zwraca się także uwagę na rolę, jaką w procesie wzrostu objętości mózgu musiały odegrać dwa kwasy tłuszczowe: kwas dokozaheksaenowy i kwas arachidonowy. Oba kwasy są kluczowe podczas tworzenia się błon komórkowych neuronów oraz ścian naczyń krwionośnych. Odpowiednią ich ilość mogła zapewnić tylko dieta bogata w ryby i owoce morza. Zwolennicy hipotezy wodnej małpy wskazują także na obecność szczątkowej błony pławnej pomiędzy naszymi palcami oraz podkreślają, że jesteśmy jedynymi przedstawicielami małp człekokształtnych potrafiącymi pływać. Przekonanie to nie jest do końca słuszne. Owszem, dziko żyjące małpy wystrzegają się głębokiej wody, jednak orangutany i szympansy żyjące w niewoli, a przynajmniej niektóre osobniki należące do tych gatunków, można nauczyć pływać. Trzeba sprawić, by pozbyły się wrodzonego lęku przed głęboką wodą, związanego prawdopodobnie ze strachem przed czającymi się w niej drapieżnikami.
Tymczasem noworodek należący do naszego gatunku jest w stanie utrzymywać się na powierzchni wody, a niemowlęta potrafią pływać i nurkować. Woda jest dla nich środowiskiem naturalnym i przyjemnym. Potrafimy nurkować, ponieważ posiadamy zdolność kontrolowania oddechu, a dokładniej jego wstrzymywania. Zdolność charakterystyczną dla ssaków wodnych oraz wodno-lądowych. Dzięki obniżonej krtani możemy oddychać nosem i ustami, a połączenie dróg oddechowych i pokarmowych tworzy komorę umożliwiającą generowanie różnorodnych dźwięków. Zaraz po urodzeniu budowa i położenie krtani u człowieka i na przykład u szympansa niewiele się od siebie różnią. U człowieka jednak krtań stopniowo się obniża, osiągając położenie typowe dla dorosłego osobnika w wieku około 14 lat. Połączenie dróg oddechowych i pokarmowych następuje jednak znacznie wcześniej, dzięki czemu już małe dzieci potrafią wydawać dźwięki w szerokim zakresie. Oczywiście takie rozwiązanie pociąga za sobą spore ryzyko zadławienia. Najwyraźniej jednak korzyści z obniżenia krtani oraz połączenia dróg oddechowych i pokarmowych były ważniejsze, skoro wspierał je dobór naturalny. Zwolennicy hipotezy wodnej małpy uważają, że obniżenie krtani i kontrolowanie oddechu było adaptacją do życia w środowisku wodno-lądowym. W ten sposób wykształcił się u naszych przodków aparat generowania dźwięków. W jaki jednak sposób generowanie dźwięków przerodziło się w mowę? Często nie doceniamy naszej zdolności naśladowania różnych dźwięków. W poprzednich podcastach wspominaliśmy o tym, że potencjalną zdolność mowy człowiek może rozwinąć jedynie przed osiągnięciem okresu dojrzałości. Po tym okresie możliwość zrealizowania tej potencji zostaje utracona. Podobnie jest z naśladowaniem dźwięków, tyle tylko, że w przypadku naszych przodków były to odgłosy otaczającego ich świata. Pamiętając, że byli łowcami, możemy założyć, że naśladowanie dotyczyło przede wszystkim głosów zwierząt, na które polowali, ale oczywiście nie tylko. Dziecko spontanicznie naśladuje słyszane dźwięki. Dzięki wyrażeniom dźwiękonaśladowczym może komunikować się ze światem w prosty i zrozumiały dla dorosłych sposób. Dźwięk wydawany przez dziecko nie jest przypadkowy.
Mówiąc na przykład hał hał, dziecko informuje nas o psie, a więc jego komunikat ma nie tylko konkretne znaczenie, ale jest też wysyłany całkowicie świadomie. Gaworzenie jest czynnością polegającą na wielokrotnym powtarzaniu dźwięków wydawanych przez samego siebie lub przez otoczenie. Gaworząc, dziecko ćwiczy narządy artykulacyjne, oddychanie, fonację czy spostrzegawczość słuchową. Obecnie nie rozwijamy u dziecka zdolności naśladowania różnych dźwięków, traktując tę zdolność jedynie jako etap prawidłowego rozwoju mowy. W przypadku naszych przodków sytuacja była inna. Zdolność naśladowania odgłosów wydawanych przez zwierzęta była z pewnością wysoko ceniona. Niewykluczone, że w przypadku tej cechy zadziałał mechanizm doboru naturalnego. Im lepiej osobnik potrafił naśladować odgłosy zwierzyny łownej, tym większe były jego szanse na skuteczne polowanie, a co za tym idzie, rosły szanse przetrwania. W przeszłości konkurowały ze sobą dwie koncepcje dotyczące genezy języka. Jedna zakładała, że rozwinął się on na bazie dźwięków naśladujących odgłosy przyrody. Druga, że jego podstawą były gesty służące naszym przodkom do komunikacji, zanim pojawił się u nich aparat głosowy i odkryli możliwości, jakie ze sobą niesie. Obie koncepcje powstały już w XVIII wieku. Dziś coraz popularniejsze staje się ich połączenie. Mamy więc osobników potrafiących naśladować naturalne dźwięki płynące z otoczenia. Zakres wyrazów dźwiękonaśladowczych mógł być całkiem spory, jednak informacja płynąca z takiego komunikatu bardzo uboga. Jeśli jednak dodamy do tego zestaw kilku prostych gestów, wówczas informacja zaczyna się konkretyzować. Słyszymy od naszego, nazwijmy go rozmówcy, odgłos jelenia. Następnie widzimy, jak rozkłada ramiona, wykonując popularny gest oznaczający duży, a potem wskazuje ręką jakieś miejsce. Oczywiście po stronie odbiorcy leżał trud rozszyfrowania takiego komunikatu, można jednak przyjąć, że wiele gestów szybko ulegało konwencjonalizacji. Miejsce, w którym znajdował się jeleń, mogło być doprecyzowane poprzez naśladowanie np. odgłosu strumienia, jeśli przepływał we wskazanej okolicy, lub głosu ptaków, które na tym akurat terenie miały swoje siedlisko. Jest bardzo prawdopodobne, że na tym etapie rozwoju języka gesty służyły także do wyrażania podstawowych czasowników wyrażających typowe dla łowcy czynności, takie jak tropić, jeść, pić, zabijać, dźwigać itd.
Ten pierwszy protojęzyk siłą rzeczy był bardzo ubogi. Zakres wyrazów dźwiękonaśladowczych i gestów był przecież ograniczony. Taka forma komunikacji nie sprawdzała się w ciemnościach lub kiedy rozmówcy nie byli w bezpośrednim kontakcie wzrokowym. Mogła jednak funkcjonować przez setki tysięcy lat, do czasu, aż nasi przodkowie wpadli na pewien pomysł, dzięki któremu język osiągnął kolejny etap rozwoju. Pomysł ten polegał na zastąpieniu dźwięków stanowiących naśladowanie odgłosów przyrody, na przykład odgłosu konkretnego zwierzęcia, uproszczonym dźwiękiem, który nie był już prostym naśladownictwem. Podmiotem zdania, jakbyśmy to dziś powiedzieli, nie był więc już, dajmy na to, ryk jelenia, ale dźwięk oznaczający jelenia i nie mający swojego odzwierciedlenia w naturalnych odgłosach płynących z otoczenia. Takie rozwiązanie z pewnością ułatwiło komunikację, rozwiązało bowiem w dużej mierze problem indywidualnych zdolności naśladowania naturalnych odgłosów. Komunikaty nadal oczywiście doprecyzowane były przez system gestów. Zwróćmy jednak uwagę, że dotychczasowe protojęzyki opierały się na dźwiękach otaczającego świata. W przypadku pierwszego na umiejętnościach ich naśladowania, a w przypadku drugiego na zastąpieniu ich dźwiękami generowanymi przez naszych przodków różnymi od głosów spotykanych w przyrodzie. Tak czy inaczej, komunikacja nadal ograniczała się do wyrażania tych elementów otoczenia, które wydawały dźwięki. A przecież przyroda pełna jest elementów, które dźwięków nie wydają, takich jak góry, doliny, słońce, chmury czy cała masa różnych roślin, w tym oczywiście jadalnych, a więc istotnych dla zbieraczy. I tu następuje kolejny etap w rozwoju języka. Jego istotą jest łączenie generowanych dźwięków z widocznymi elementami otoczenia, które nie wydają żadnych odgłosów. Nadal komunikaty doprecyzowywane są gestami, jednak i one z czasem zostają całkowicie wyeliminowane i zastąpione artykułowanymi dźwiękami. Proces formowania się języka wymagał oczywiście rozwoju pamięci językowej, a więc już nie tylko zdolności zapamiętywania naturalnych dźwięków przyrody, ale także dźwięków generowanych przez naszych przodków. Wiele obszarów powiększającego swoją objętość mózgu podjęło funkcję obsługi zjawisk językowych, a niektóre z nich w pełnieniu tych funkcji się wyspecjalizowały.
Inne scenariusze przewidują, że mowa nie rozwinęła się na bazie dźwięków naśladujących odgłosy otoczenia, lecz narodziła się z naturalnych odgłosów wydawanych przez same hominidy, takich jak okrzyki ostrzegawcze, wezwania, warknięcia, westchnięcia itd. Istnieje nawet hipoteza zakładająca, że pierwotna w stosunku do języka była muzyka i to ona stymulowała naszych przodków do wydawania artykułowanych dźwięków. Żadna z koncepcji nie jest oczywiście w stanie w pełni zobrazować procesu formowania się języka, chociaż zapewne każda kryje w sobie jakąś prawdę o jego genezie. Czy jednak język, ewoluując na przestrzeni setek tysięcy lat, a być może nawet milionów lat, przynosił na wczesnym etapie swojego rozwoju jakieś korzyści naszym przodkom? Skoro dobór naturalny wspierał jego rozwój, to zyski z rozwijania mowy musiały być realne i przewyższać ryzyko związane z niebezpieczeństwem zadławienia. Wydaje się, że ewolucję aparatu mowy można wyjaśnić lepszą współpracą członków grupy. Homo erectus żył w społecznościach dochodzących do 150 osób, społecznościach, które nieustannie się przemieszczały. Dla takich grup zdolność artykułowanej mowy i poszerzenie słownictwa z pewnością były realnymi korzyściami, chociażby w zakresie podziału obowiązków. Grupa licząca 150 osób ogołaca okolicę ze zwierzyny i jadalnych roślin w ciągu paru miesięcy. Po tym czasie musiała znaleźć inny teren obfitujący w pożywienie, wodę i miejsca odpowiednie na schronienie. Przypadkowe przemieszczanie się takiej grupy jest mało wydajne i ryzykowne, biorąc pod uwagę obecność kobiet w ciąży i z małymi dziećmi. Lepszym rozwiązaniem było wysłanie kilku członków grupy w różne strony w poszukiwaniu najbardziej odpowiedniego terenu. Po powrocie mężczyźni mogli opisać miejsca, na które natrafili, a do tego wystarczają pojedyncze słowa. Opis mógł uwzględniać wyszczególnienie występujących tam zwierząt, jadalnych korzeni, owoców, źródeł wody, jaskiń, drapieżników itd. Na podstawie ich relacji grupa mogła zdecydować, które z miejsc jest dla nich najbardziej odpowiednie. Takie postępowanie znacznie zwiększało szanse przeżycia. Ciągle jednak jesteśmy na etapie, na którym język naszych przodków miał formę prostych, zapewne jedno- lub dwuwyrazowych komunikatów. Od języka, jakim posługujemy się obecnie, dzieliła go zatem przepaść. Rodzi się więc pytanie, w jaki sposób ta prosta forma przeobraziła się w język, w którym możemy rozmawiać o przeszłości, przyszłości i rzeczach, które nie istnieją.
Nie ulega wątpliwości, że musiała temu towarzyszyć jakaś niezwykle istotna zmiana naszej umysłowości. W końcu język wyraża myśli. I tu z pomocą przychodzi nam neuronauka. W kolejnym podcaście przedstawimy hipotezę Andrzeja Wyszeckiego, neuronaukowca z Uniwersytetu Bostońskiego, która wyjaśnia, w jaki sposób mógł się dokonać ów przeskok na zupełnie inny jakościowo poziom komunikacji. Nowe odcinki naszego podcastu czekają na Ciebie w każdy czwartek. Homo secretus. Do usłyszenia.